Koronki zawsze zachwycały nie tylko osoby, które wykonywały i które nabywały koronki. Interesowały też zawsze wielu artystów, między innymi pisarzy. Mamy w Polsce piękną bajkę, którą napisała pani Ewa Szelburg-Zarembina o Klaruni Koronczarce i zimowych wróżkach. Nie znam dokładnie tekstu tej bajki, ale widziałam adaptację zrobioną przez Studio Filmów Animowanych. Bajka opowiada o dziewczynie. Po stroju można było sądzić, że była to dziewczyna ze Śląska Cieszyńskiego, która brała udział w konkursie na zrobienie koronki dla księżniczki, która miała wyjść za mąż. Koronczarki, które brały udział w tym konkursie, wyśmiewały się z małej Klaruni, ponieważ była z nich najmłodsza i nie wierzyły w to, że Klarunia poradzi sobie ze zrobieniem pięknej koronki. Klarunia była bardzo smutna z tego powodu, ale smucąc się zawędrowała do lasu i spotkała zimowe wróżki. Zobaczyła, jak wróżki tworzą przepiękne śnieżynki i płatki śniegu, jak również jak malują w przepiękne wzory okna mrozem. To ją tak bardzo zachwyciło, że postanowiła z nitek stworzyć obraz odwzorowywujący właśnie tą pracę wróżek. To były takie misterne połączenia niteczek. To spowodowało, że Klarunia zrobiła oczywiście najpiękniejszą koronkę, która zachwyciła księżniczkę i wygrała ten konkurs. Bardzo znaczącą datą dla koronki, właściwie taką przełomową, był rok 1920. W tym roku we Francji, w Paryżu odbywała się wystawa Expo, na którą tą wystawę została przygotowana koronka nie w postaci, tak jak wcześniej była postrzegana, że wyłącznie była uzupełnieniem stroju lub bielizny, ewentualnie związana jakby z konfekcją, która była proponowana do wystroju domowego, czyli serwety, bieżniki. Tam po raz pierwszy koronkę zaprezentowano jako formę przestrzenną. Ta data dla koronczarek jest o tyle ważna, że wtedy nastąpiło uwolnienie koronki. Od tamtego czasu zaczęły powstawać duże instalacje, przepiękne tapiserie bardzo dużych wymiarów, ogromne obrazy można obejrzeć na przykład w Muzeum w Wamberku. To są wielkie instalacje, na przykład przepiękna instalacja pod tytułem Żniwiarze, która ilustruje powrót ludzi razem z wozem drabiniastym i z sianem. Jest to instalacja, która ma wielkość pomiędzy 7 a 3 metry wysokości, więc przepiękna, ogromna koronka. I właściwie od tej daty koronki zaczęły również być łączone z nietradycyjnymi materiałami, takimi jak papier, drut lub inne materiały, jak również zaczęto koronkę wykonywać z materiałów nietradycyjnych, bo wcześniej koronkę wykonywano wyłącznie z lnu, bawełny i jedwabiu. Oczywiście można było zaobserwować w zależności od kraju koronki, które były robione na przykład z włosów końskich lub koronki, które były uzupełniane na przykład słomą. Także to jest bardzo ważna data dla nas i dla koronczarek. Natomiast to, co dotyczy motywów, nie da określić się, na skutek właśnie trudnej historii w Europie, nie da się określić, skąd dokładnie powstaje jakiś motyw. Nie można powiedzieć, że daną koronkę robi się tylko w danym miejscu. Można powiedzieć, że jakiś rejon geograficzny reprezentuje pewien styl określony, na przykład są to motywy roślinne, inne bardziej, na przykład łączenie białych kolorów z czerwonym, z żółtym, z zielonym, ale to też zależało od możliwości dostępu na przykład do barwników, które w danym rejonie występowały. Także jeśli chodzi o historię koronki, to jest to bardzo trudne. Jedynym wyraźnym podziałem jest podział na koronki właśnie mało i wieloparowe.